Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym filmiku na YouTubie. Już przez chwilkę działam na innych platformach, gdzie na krótszych formatach tłumaczę Wam rzeczy związane z pisaniem książek, szczególnie dla osób początkujących. Natomiast niektóre treści są bardziej wymagające i trzeba poświęcić im więcej czasu, dlatego YouTube jest idealną platformą. Dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej z najważniejszych rzeczy podczas pisania książek, czyli o kreacji bohatera. Tworzenie postaci jest to jedna z najważniejszych rzeczy w ogóle podczas kreowania całej książki i powinno mieć to miejsce na samym początku, zanim w ogóle zaczniemy jeszcze pisać. Także omówmy sobie dzisiaj najważniejsze rzeczy związane z kreowaniem bohaterów. Jeden najważniejszy błąd, który popełnia dość sporo początkujących pisarzy, w tym również ja, gdy pisałam pierwszą książkę, skupiałam się przede wszystkim na wyglądzie zewnętrznym u bohaterów, co również jest istotne, ale nie jest rzeczą najważniejszą. Wtedy tego nie wiedziałam, dlatego teraz mogę Wam to wszystko wytłumaczyć. Najważniejsze, żeby u bohatera skupić się na jego wnętrzu, na jego usposobieniu, cechach charakteru, motywach przewodnich, które będą kształtować nam bohatera i później on stanie się wielowymiarowy, bo o to nam właśnie chodzi. Najważniejszą rzeczą, którą musicie zapamiętać, to to, że bohater nie może być właśnie jednowymiarowy, czyli powinien mieć różne strony swojej osobowości i to właśnie nazywamy postacią wielowymiarową. I dokładnie wzorujemy się tutaj na ludziach z życia codziennego, dlatego że nie mamy ludzi całkiem dobrych czy ludzi całkiem złych, każdy jest złożoną osobą i dokładnie na ten sam sposób staramy się kreować naszych bohaterów w książkach. Musimy cofnąć się trochę wstecz, zanim dzieje się fabuła i zanim bohater wkracza do naszej akcji i zastanowić się, co działo się z bohaterem, zanim tak naprawdę uczestniczy u nas w fabule, czyli może jak przebiegało jego dzieciństwo, jakie miał relacje z rodzicami, czy może miał jakieś konflikty z innymi bohaterami, bądź może z innymi postaciami w przeszłości, czy może ma jakieś konflikty wewnętrzne. To wszystko są bardzo istotne rzeczy, które potem będą składały się na całą formę u nas u bohatera. Te wszystkie rzeczy mogą być dość sporym wyzwaniem dla początkujących pisarzy, natomiast skupcie się na tym, żeby nakreślić całą oś czasową bohatera, nie tylko na tą jedną płaszczyznę, podczas której bohater wchodzi w akcję, tylko żeby wiedzieć, jakie motywy u bohatera działy się dużo wcześniej. Przykładowo, jeżeli powstał jakiś konflikt pomiędzy głównym bohaterem a bohaterem epizodycznym, musimy dowiedzieć się, dlaczego taki konflikt w ogóle miał miejsce, jaki jest motyw tej sytuacji, jaka jest geneza takiego konfliktu, bo tak jak wiemy, każda sytuacja ma dwie strony medalu, czyli musimy rozpatrzyć i te dwie strony u jednego bohatera, i dwie strony u drugiego bohatera. My jako autorzy musimy rozpracować całe zaplecze fabuły oraz książki czy postaci, żeby czytało się dobrze i żeby książka miała cały swój spójny cel. Musimy umieć wyciągnąć wnioski i wykreować dane motywy oraz dane sytuacje, które pociągnęły konsekwencje danych działań u danej postaci. Czytelnik nie będzie się nad tym skupiał, ale my jako autorzy Mamy obowiązek zająć się właśnie całym tym zapleczem, żeby książka była spójna i żeby czytało się dobrze. Chodzi o to, żeby wszystko miało swoją konsekwencję i żeby każdy ruch, który opisujemy w książce bądź który dodajemy do fabuły, żeby miał swój konkretny cel. Kolejna rzecz, o której musimy pamiętać, kreując naszego bohatera już na samym początku, jest jego dialog indywidualny. Jest to specyficzna mowa, jaką posługuje się dana postać podczas całej książki. Każdy człowiek ma swój indywidualny sposób wysławiania się. Ja teraz, jak do Was mówię, mam swój charakterystyczny ton mówienia i konkretną ekspresję, która jest dla mnie charakterystyczna. I również powinno tak być z bohaterami. Musimy tchnąć w niego życie, bo my jako autorzy mówimy poprzez bohatera do czytelników. Czyli przykładowo, jedna postać może być bardzo impulsywna, druga bardzo oficjalna, kolejna w ogóle może być bardzo frywolna i delikatna, więc to wszystko zależy od danego charakteru i do tego musimy dostosować dialogi, czyli dane słownictwo, bo jedna osoba może mówić w delikatny sposób, a inna na przykład posługiwać się wulgaryzmami i wszystko to musimy dopasować, bo wiadomo, że groteskowo i karykaturalnie wyglądałoby, gdyby osoba o delikatnym usposobieniu mówiła dużo wulgaryzmów. I oczywiście można również taki zabieg zastosować w książce, ale musi mieć on konkretny cel i konkretne zastosowanie, o czym my również też musimy wiedzieć i wcześniej to zaplanować. I teraz uwaga, żebyście nie wpadli w jedną pułapkę, którą jest zamknięcie w takiej danej klatce jednego bohatera. Dlatego, że mimo że tworzymy postać przykładowo oficjalną, to ona w różnych sytuacjach może pokazywać różne oblicza swojego charakteru. Ona nie zawsze będzie tylko oficjalna. Może iść to w jedną i w drugą stronę. Jednym razem może być bardziej impulsywna, a drugim razem może być bardziej wesoła. I o tym musimy też pamiętać, że każda z postaci, mimo to, że ma swój określony charakter i swoją charyzmę, ma również ekspresję i różne emocje. I te emocje mogą pociągać różne cechy charakteru, które nadajemy danej postaci. Postać, która ma większe tendencje do bycia impulsywną, może szybciej się irytować i denerwować, natomiast ona również może być spokojna, przeżywać żal, smutek bądź cierpienie. I musimy o tym pamiętać, że dana postać właśnie nie może być zamknięta tylko w tej jednej formie. Rzecz na samym końcu, czyli wygląd zewnętrzny naszego bohatera. Jest to również ważna część przy kreowaniu postaci, natomiast dałam ją na trzecim miejscu nie bez powodu, dlatego że to powinno być jedną z kolejnych rzeczy, nad którą będziemy się zastanawiać u bohatera. Na pewno nie jest rzeczą najważniejszą. Jeżeli czytamy książkę, w pierwszej chwili nie skupiamy się aż tak bardzo na tym, czy postać ma czarne czy brązowe włosy, a bardziej zapada nam w pamięci jego charakter, jego emocje, jego ekspresja, jaka przytoczona jest w danym fragmencie. I to wszystko tworzy nam cały obraz postaci.
I oczywiście różne detale, jak kolczyki, blizny, tatuaże, bądź jakieś może atrybuty charakterystyczne dla danej postaci będą również istotnymi rzeczami. Natomiast pamiętajcie o tym, żeby wygląd zewnętrzny nigdy nie przewyższył charyzmy, bo ona przyciąga czytelnika najbardziej i wywołuje najwięcej emocji podczas czytania. Kolejną rzeczą jest to, abyście nie bali się stosować u danej postaci różnych kontrastów. Czy mówimy tutaj o cechach wyglądu, czy o cechach charakteru. Pamiętajcie, że zawsze na plus są różne dysonanse, bo to jest rzeczą charakterystyczną, która później może pomóc nam odróżnić danych bohaterów. Jednym z kluczowych błędów, jakie popełniałam na samym początku, pisząc pierwszą książkę, było to, że moi wszyscy bohaterowie zlewali się ze sobą i byli dość podobni z wyglądu. Pamiętajcie o tym, żeby dość dobrze rozróżnić danych bohaterów i tak to zaplanować, żeby później nie mylili się oni ze sobą, bo wiadomo, że z czasem kontynuowania fabuły będzie dochodziło coraz więcej postaci i ważne jest, żeby wszyscy nie mieli brązowych włosów, czy wszyscy na przykład nie mieli niebieskich oczu, tylko żeby rozróżnić ich od siebie i żeby każdy miał swój indywidualny sens. Także na dzisiaj to by było tyle. Chciałam właśnie w tym filmiku podsumować wszystkie najważniejsze rzeczy podczas kreowania bohatera, więc jeżeli mielibyście jeszcze jakieś pytania, piszcie wszystko w komentarzach. Pamiętajcie o zajrzeniu na moje media społecznościowe, o zasubskrybowaniu tego kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!